Wiesz, to nie jest żaden tam cyrulik z kramu, co tylko przycina, by było prościej. To Konradek Piątek, mistrz i hultaj swungu, z luster, nożyczek i wspaniałej złości. On nie tnie włosów, on przemienia losy z pana w chłopca, co się śmieje wprost do słońca. Leniwe grzywy zmienia w bujne kłosy i z mężczyzny czyni znów podlotka końca. Bo Konrad świat kocha, ten huczny i wielki, chce go mieć w domu, choćby kawałek. Posadził palmy pod własnymi drzwiami, żeby mu szumiało jak w egzotycznych salach. Pachnie Afryka, wielki świat i zieleń, a w tym salonie on magik rzemieślnik, co wycina z fryzur niepotrzebne cienie i sprawia, że człowiek piękniejszy jest niż kiedykolwiek. W jego salonie nie ma smutku ni wahania, tam brzęczą nożyce jak skrzydła ważki złote. On każde cięcie ma jak szczególny plan na poprawienie czoła, charakteru, cnoty. Bo Konrad czuje, że gdy czupryna zgrabna, to i dusza lżejsza do tańca skora staje. Więc tnie i czesze fantastyczny, sprawna ręka, co urodę z człowieka wydobywa, daje. Bo Konrad świat kocha, ten huczny i wielki, chce go mieć w domu, choćby kawałek. Posadził palmy pod własnymi drzwiami, żeby mu szumiało jak w egzotycznych salach. Pachnie Afryka, wielki świat i zieleń, a w tym salonie on magik rzemieślnik, co wycina z fryzur niepotrzebne cienie i sprawia, że człowiek piękniejszy jest niż kiedykolwiek. O, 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 o.